Hejka, hejka, mamy dzisiaj poniedziałek. Ja standardowo dzień zaczynam od kawki. Jeszcze w zimowym kubku. Tymuś od rana tutaj zasuwa. <laughs> Tak? Przywitaj się, Tymko. Dzień dobry. Nie, nie przywitam się. Nie. Czytamy, zobacz. Jaka fajna książeczka. I jakieś śmieszne obrazki. Ha. Skarpetka, zobacz, Tymuś, skarpetka. Tutaj założylibyśmy na nóżki, a ty masz gołe nóżki. Goła nóżka, goła nóżka. Goła nóżka, Tymusiu. <laughs> Skarpetka to jest. Skarpetka, pokaż skarpetkę. O, tu jest skarpetka. No, tak, misiu. A ty Pucio byś wolał jednak czytać, tak? My jeszcze nie znamy Pucia, ale poznamy. A i Tymuś jeszcze wczoraj dostał taką książeczkę grającą. Ja w ogóle nie wiedziałam, że takie książki istnieją. Dla mnie i tak zaskoczeniem były te książki sensoryczne. One są super i Tymek je uwielbia. Potrafi naprawdę długo siedzieć i dotykać i się interesować taką książką. A to jest właśnie książka grająca. Jest tekst piosenki, można sobie włączyć i śpiewać z tekstem, też dla starszych dzieci. No ale ja oczywiście będę teraz Tymkowi śpiewać. Jak żeby inaczej. Siemano, ja już dzisiaj o 9:00 byłam w Rossmannie, musiałam jechać po pampersy, bo nam się skończyły i wczoraj oszczędzaliśmy, a wczoraj była niedziela. I dzisiaj został nam ostatni pampersik na rano. I odebrałam przy okazji też paczkomat. Zaraz Wam pokażę, zamówiłam kosz na zabawki dla Tymka. Taki zwykły na Allegro, ale ładny bardzo, więc za chwilę Wam go pokażę. Tymusia ulubione miejsce do wstawania, właśnie tutaj przy kominku. <laughs> Codziennie musi tutaj coś sprawdzać. Sprawdza, czy dobrze zrobione, czy dobrze kamień położony. A to jest ten kosz na zabawki. Na Allegro za jakieś 4 dyszki. Tak ze Smartem zamawiałam. Chyba za 40 lub za 45 zł, jakoś tak. Więc w sumie niedrogo. A taki spory jest i wszystkie zabawki, które leżą tam, wylądują właśnie w tym koszu, bo tutaj zawsze robi się bałagan straszny. Więc teraz Tymuś, chodź Tymuś, powkładamy zabawki do kosza. Zabawki już są w koszu, fajnie, że można go tak sobie ściągnąć i związać. O, tutaj w tym kąciku będzie stał ten kosz na zabawki. Tutaj kulkownia i mata. No i fajnie. Tymek już wie, że to jego zabawki. Trzeba mu tutaj otworzyć, żeby mógł sobie wyjmować. Muszę otworzyć i o! Znalazłeś swój worek, Tymuś, z zabawkami.
Brawo, brawo.
Chodź, wyjmiemy coś z tego worka. Co tutaj pierwsze się losuje? O, piesio! Piesio! Zmęczony, spał w tym worku. Spał w tym worku. Obudziliśmy go, Tymuś, nie? Obudziliśmy pieska. Zmęczony. Zmęczony. Tymek chyba w końcu nauczył się pić z takiej normalnej butelki, bo od 3 dni mu właśnie podaję z tego smoczka i jest spoko. Potrafi, czasami jeszcze przygryza tak z boku, ale ogólnie jest spoko. Pije. Ja od 6 miesiąca normalnie podawałam mu wodę w takim kubku z takim płaskim smoczkiem, takim kubku, nie kapku. I z tego właśnie kubka, z którego pił wodę, pił też mleczko. Ale czytałam, że te kubki nie są do końca dobre, że mogą powodować jakieś wady zgryzu czy coś, więc no staram się przejść na tą butelkę i na razie idzie mu nieźle picie z tej butelki. To jest ogólnie mleko modyfikowane i ja od ponad miesiąca zapoznawałam go z tym smakiem mleka modyfikowanego. No robię to po prostu z myślą o powrocie do pracy i chcę, żeby tutaj zawsze była jakaś alternatywa. Ja nadal karmię piersią w większości, ale no raz dziennie, czasami 2 razy dziennie podaję mu właśnie mleko modyfikowane i przyzwyczajam go do tego smaku. W razie jakbym musiała go zostawić na parę godzin, to żeby też mógł najeść się czymś poza moim mlekiem, bo z tym jedzeniem, rozszerzaniem diety to wiecie, raz jest chęć na coś, raz nie ma. Zresztą on nie do końca jeszcze wie, że może na przykład najeść się. On wiadomo bardziej teraz próbuje tych różnych smaków, niźli się najada, a ja w maju mam pierwsze wesele i zostawię Tymona na 12 godzin, więc no chciałabym, żeby do tego czasu ogarnął, że można przeżyć dzień bez mojego mleka. Mam jeszcze 2,5 miesiąca, więc zobaczymy, jak to będzie. Staram się nie stresować, chociaż już miewałam takie chwile stresu, że o Boże, jak to będzie, jak ja go zostawię, jak on da radę bez mojego mleczka. A tak w ogóle to jutro są urodziny Arka i dzisiaj będę robić mu sernik. Widzicie, jak się rozkręciłam z robieniem ciast. No po prostu ja w szoku. I dzisiaj zrobię taki sernik pieczony z musem, taki z malinową pianką. Ja to tam za sernikami nie przepadam, ale Arek uwielbia i no na urodziny muszę mu zrobić, no muszę. A sama też pewnie zjem. Odezwę się do Was później, bo musimy się tutaj nakarmić. Mam wrażenie, że on pije z tej butelki, pije i nic nie upija. Chyba strasznie mało leci przez ten dzióbek.
Sernik mam już w piekarniku. Teraz będę przygotowywała ten mus malinowy czy coś. I mam kawusię, którą mi Arek zrobił. Tylko najpierw posłodzę, bo tak pokazałam, że ładnie wygląda, ale przecież ja nie piję bez cukru. Już mam posłodzone, zamieszane, pyszne cappuccinko. Jaki mus malinowy? Ja będę teraz przygotowywać masę śmietankową z tych malin i ona będzie właśnie taka różowa. Teraz potrzebuję żelatyny.
Pierwszy raz w życiu będę używać żelatyny.
No proszę bardzo, Tymek już mi tutaj wstaje przy meblach. Ubiłam tutaj śmietanę, dodałam ten mus malinowy. Teraz wmieszam te maliny w całości w to. Dobra, muszę wyłączyć nagrywanie. Okej, gotowe. Oczywiście nie mam profesjonalnej dużej miski. Robię w tym, co mam. Mój upieczony sernik przebywał w lodówce przez godzinę i teraz będę na niego wylewać tą oto masę. Nie wiem, czy to ma być taka konsystencja, ale chyba tak. Wow, ale tego jest dużo. Tylko chyba jest za dużo. Już mam wrażenie, że tego jest za dużo. Może zrobimy trochę mniej. No nie wiem, zaraz zobaczymy, jak to nam tu wyjdzie, ale ja bym tego wszystkiego nie kładła, tylko malinki na pewno. Mniam, i to może być pyszne. To może być naprawdę pyszne. To jest ciasto totalnie nie w moim stylu, bo ja to nie lubię takich kremowych, ja nie lubię takich ze śmietaną, ale czego się nie robi dla ukochanego męża. No, tak w ogóle to ja też nie przepadam ze sernikami, ale no, czego się nie robi dla ukochanego męża, prawda? Rozsmarowałam już to na różowo z tymi malinami. Zostało mi jeszcze trochę tej śmietanki, ale już nie będę tego dodawać, bo myślę, że to będzie za grubo. Także no cóż. Udekorowałam jeszcze to ciacho czekoladą. Takie fajne, różowe, takie z miłości, z serca robione. No, jutro będziemy próbować. Hejka, hejka, w kolejnym dniu mamy wtorek, kawka już jest, jest też serniczek. Tak wygląda w środku, mamy herbatnikowy spód, w środku serek twarogowy z mascarpone i na wierzchu malinowa pianka. No i powiem Wam, że bardzo fajnie się łączą te smaki. Bardzo dobry, słodziutki serniczek. Mniam, mniam. Mniam! Nie wiem, czy nie najlepszy sernik, jaki jadłam. Serio. Bo on nie jest taki typowo sernikowy. Kurde, jeszcze ta kwaśność tych malin. Naprawdę. To się tak wszystko fajnie łączy. I jeszcze ten słodziutki herbatnikowy spód. To już w ogóle.
Ekstra. Do czego to doszło? Ja w życiu bym nie pomyślała, że ja będę robić ciasta. W życiu. Zacznijmy od tego, że ja w ogóle nie lubiłam ciast, a mi się to po ciąży zmieniło. Ja w ciąży zaczęłam jeść słodkie i po porodzie to już, ojej, to już pokochałam całym sercem słodkości. Dlatego nigdy nie mówcie nigdy, bo zawsze może się wszystko zmienić. Tak jak wspominałam, dzisiaj są urodziny Arka, więc teraz będę pakować mu prezencik. Zamówiłam mu taką niebieską bluzę, jego ulubiony żel pod prysznic, żurek domowy i czekoladkę. I a propos tego żurku, no to tutaj w tej puszeczce kryją się majty. Arek uwielbia żurek, więc jak to zobaczy, to pewnie najdzie mu ochota na żurek domowy i będzie niezłe zaskoczenie, jak otworzy i będą majty, chociaż wcześniej pewnie przeczyta skład, że coś tu się nie zgadza. A w składnikach mamy 95% bawełna, 5% elastan, instrukcję prania <laughs> i tak dalej. Ale jest 100% gwarancja satysfakcji, więc będzie pan zadowolony. A i musisz znowu sprawdzić ten kominek, nie? Musisz sprawdzić. Mhm. Jak, solidnie zrobiony? Solidnie zrobiony? Nie? O kurczę, to nieźle, chyba będą musieli poprawiać, co? Mówiłam wczoraj, że Tymek niezbyt chętnie pije z takich normalnych buteleczek, ale właśnie bardzo chętnie pije z tego kubka. To jest kubeczek z Canpol Babies. No i on ma właśnie taki płaski dzióbek i Tymek go uwielbia. Fajne jest też to, że właśnie on ma rączki, więc łatwiej jest Tymonkowi po prostu trzymać tą butelkę. I dzisiaj pierwszy raz na śniadanko podałam mu mleko modyfikowane z dodatkiem kaszki. Wsypałam tak ponad jedną łyżeczkę i mimo wszystko nadal ta konsystencja mleka jest taka płynna i Tymek z chęcią to mleczko zjadł. W ogóle z tymi kaszkami to też jest jakaś masakra. Jak ja ostatnio byłam w Rossmannie i wybierałam nową kaszkę dla Tymona, to jak tak sobie poczytacie składy, w każdej z tych kaszek jest cukier. Wiadomo, że te kaszki są robione właśnie tak, żeby smakowały dziecku i one są dobre, pyszne i słodkie, ale to nie o to chodzi. Jeszcze druga sprawa. Te kaszki z Bobowity. Powiedzmy, że mamy tam jakąś kaszkę zbożową, jakieś tam zboża. Wiecie, ile tych zbóż jest? One są na samym końcu składu kaszki i tych zbóż jest na przykład 0,8%. To ja przepraszam bardzo, z czego jest ta kaszka? Jeżeli kupuję kaszkę 3 zboża, no to niech to będą te 3 zboża plus jakieś tam dodatki, a nie, że te zboża są na samym końcu listy, na samym końcu składu i to jest zaledwie niecały 1%. Masakra jest. Jeżeli w takiej kaszce jest więcej cukru niż samego zboża, no to czym my karmimy to dziecko? Ja w ogóle teraz mam kaszkę 3 zboża chyba właśnie z Gerbera, nie wiem, ale właśnie taki spoko skład był. Już wyrzuciłam opakowanie i nie pamiętam dokładnie. Tak samo te kleiki. Akurat teraz kupiłam kleik z Nestle, taki kukurydziany. No ale tutaj faktycznie mamy mąka kukurydziana 99,9% i witamina B1 i to jest wszystko, więc spoko, ale jest masa kleików, które te składy mają tragiczne.
To druga głowa, mniejsza. Tu taka duża głowa, a tu taka mała głowa, <laughs> Tymusiu. To duża głowa. A teraz w tej buteleczce podaję Tymciowi kefirek. Zobaczmy, <laughs> jak będzie smakować. Jak smakuje, Tymuś? Jeszcze trochę ci zostało do wypicia. Ach, ta minka, nie? Takie to dobre. Taki dobry kefirek. <laughs> Kamila. Oj, oj, oj. Co ta mama daje? Ogólnie to zjadł całą porcję, którą mu tutaj nalałam do tej butelki gdzieś tak ściepko. Aby do spróbowania. Ostatnie kropelki, wypij sobie. Pięknie. Protest, nie smakuje.